Chodźcie tu bliżej. Może zaczniemy od najważniejszej rzeczy. Chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim sponsorom za te nagrody, jakie nam tu ufundowali na ten maraton zimowy, za jedzenie. No i tak na wstępie podziękowania dla firmy Bako Sport. Zapraszamy Krzyśka jako można <laughs> przedstawiciela. Dziękujemy. Firma Bako Sport ufundowała nam te oto puchary. Moniek jest, można tak powiedzieć, przedstawicielem tej firmy Bako Sport.
Przedstawicielem.
Moniek, jeszcze bym cię zaprosił.
Następne podziękowania dla pani Karoliny Henke.
Mhm.
Ankę.
Hanke, przepraszam.
Dobra.
Hanke. Firma Efekta.
To tego Bercika to śpiewa, ja? To piosenki.
Firma Efekta, tu jest pani Karolina jest przedstawicielem firmy Efekta, która nam ufundowała te wspaniałe nagrody w postaci zanęt, przynęt. Jest tego dużo, także bardzo
Brawo.
Brawo.
dziękujemy.
Wszyscy dostaną.
Dziękujemy jeszcze raz. Następne podziękowania dla firmy Akabyte. No znów pan Krzysztof jest, można powiedzieć, przedstawicielem takiej firmy.
Brawo.
Proszę, tu firma Akabyte nam jak zawsze ufundowała zestaw kulek. Dziękujemy firmie Akabyte, Adam Kustosz.
Jest duże.
Jeszcze raz dziękujemy. No i
A największe podziękowania korytom mięsnym
no nie ma ich tu akurat z nami, nie? Ale wiemy, o kogo chodzi.
Ale jest reklama.
O, koryta mięsne. Dziękujemy firmie Artmar, Artur i Mariusz Garcarek za te jedzonko, które tu ufundowali wam na te zawody.
Ważne, że Witold tu wczoraj to się liczy, jest.
No i dziękujemy ostatniemu sponsorowi, może nie ostatniemu, no przedostatniemu sponsorowi, Artur Piłacik, który ufundował 200 zł
za pierwsze miejsce.
Na browary.
za pierwsze miejsce, także dwie stówki Artur ufundował dla wygranej
No no.
I za pierwszą rybę i koszulki do losowania i czapka.
O, to ja chyba wygram.
Pani naszej sponsor, pani
Proszę tam iść.
pani Karoliny.
Karolinie, tego
Ale czapka nie.
Czapka nie.
To się myska weźcie, nie?
ta bluza i koszulki.
Ta bluza, proszę.
Koszulki są do wylosowania. Czapkę ufundował nasz wspaniały Krzysio. Pączki, czapkę, dziękujemy Ci, Krzysiu, piąteczka.
No.
Też czapka jest do losowania.
Powiem tak, te trzy nagrody będą losowane od czwartego miejsca do 16.
W maju?
Trzy pierwsze miejsca nie biorą udziału w losowaniu, bo mają nagrody. Aha, jeszcze chcieliśmy podziękować koledze
Arturowi.
Koko.
Artur Koko, który ufundował, no nie ma go też z nami, marker karpiowo-zmierzchowy ufundowany przez Koka. Także dziękujemy, Artur, też za ufundowanie tak fajnej nagrody. Brawo. No i co, przystępujemy do rozdawania nagród i miejsc.
Nagrody później rozdam. Pierwszy rozdam puchary i koperty. Pierwsze miejsce, ale zacznę od Big Fisha. Big Fisha maratonu zimowego Kendryna Maciej 17400.
Brawo!
Marcin. Marcin.
Brawo!
Gratuluję.
Proszę, chodźcie do środka.
No, najwyższy, nie?
No, najwyższy. Dziękujemy.
Brawo!
Marcin.
Marcin. No.
Dobra, wiemy, o kogo chodzi.
Nie zgadza się nazwisko.
Nie? Też nie.
Pierwsza ryba. Oczywiście.
Marcin, brawo! Sponsorkę zapraszamy, bo tu bluza.
Proszę
Do zdjęcia, o wręczenie nagrody.
Ale to mój rozmiar.
Firma Efekt.
Nie, nie. To jest...
O tak, dobra, tak, bo tu jest.
Mieszko, Ciebie.
Brawo.
To dla mnie pasuje, lepsze.
No to będzie było, nie?
Dobra, idź już, bo wszystko zabierzesz.
No. SK. MK, MK,
To na mnie pasuje, nie? Tak, wiesz, jak chodź, zmierzymy.
No i teraz pierwsze miejsce. Chłopcy z Tarnowa.
Znowu.
Team
Klub Karpiowy Mościce.
Dokładnie.
Klub Karpiowy Mościce. Brawo!
Zapraszamy. Jeszcze raz. Gratulacje.
Gratulacje. Ale pucharów zebrał.
No, ale do zdjęcia teraz.
Gratulacje.
Ściście się trochę do.
Jakiś podest, bo nie pasuje tak do zawsze, kurwa.
Jo, bo to jest nagrywany.
Jeszcze raz brawo.
Aha, jeszcze tego chłopcy, koperty.
Koszulka. Chody. Bierz ją, koszulkę bierz.
To jest od prywatnego sponsora.
Możesz się najebać jutro.
Janek, to jest nagrywane.
To jest Nagrywane to jest. Z maratonu, nagroda.
Chcieliśmy przekazać tutaj na potrzeby klubowe.
I Big Fish. O,
O, bardzo jesteśmy
No bardzo dziękujemy.
Bo bardzo ładny zbiornik.
Tak, bardzo ładny zbiornik, dziękuję za zaproszenie. Przekazujemy na klub, żeby coś.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Bardzo, no to dziękujemy jeszcze raz, brawo.
Bardzo,
Bardzo fajny gest.
Puchary zabierę.
Oczywiście.
To jest mniejsze ten, nie?
Dobra, no.
Bardzo dziękujemy. No. Takich tego gości mile widzimy i
Ja sobie to tam położę, bo ja to nie mam.
Drugie miejsce chłopcy, znaczy od Krzysia, to Krzysio powinien to zebrać, no ale no.
Już im domy to, nie?
Daj im to, daj im.
Chodźcie tu, brawo.
Brawo. Brawo. Daj im to. Chodźcie tutaj, nie wstydźcie się. Chodźcie.
Pierwsze miejsce za towarzystwo.
Dokładnie.
Nie szkodzi, damy rady.
Proszę.
Może mnie kopnę, to by się przesunął.
Dziękujemy.
Dziękujemy, no bardzo fajny gest. Dziękujemy jeszcze raz, brawo.
Bardzo dziękujemy. To rzadko się spotyka.
Rzadko tak się spotyka, żeby takie coś było.
No i trzecie miejsce.
Uratowali honor Karp Klubu Bytom. Brawo.
No i kasa.
Tu jeszcze karta. Dla was, proszę.
No jakiś proszek tam był.
Myślę, że jako klubowicze również powinniśmy się dołożyć do tego.
Dziękujemy. Piękny gest. Po raz pierwszy się spotkałem. Te pieniążki zasilą rybę.
Na pewno, no także będziemy.
To pójdzie
Zaproście nas jeszcze.
Zaprosimy na pewno. Macie u nas drzwi otwarte na pewno.
Ale damy im teraz 16.
I może tak. Przystąpimy
A za co był marker?
za Big Fisha, widzisz?
No.
Za Big Fisha.
No, ty już nie wiem, czy się zbierzesz. Gratulacje jeszcze raz.
Chodź jeszcze raz tego, chodź.
Proszę, chodź do zdjęcia jeszcze raz.
Chodź. Michał, Michał.
Już tak.
Mam nagrany materiał. Coś tam uzupełnimy.
Wszystko zgadną.
Brawo.
I teraz chłopcy, trzymaj worek. Wytłumaczę, na czym rzecz polega.
Współpraca i tak dalej.
Słuchajcie teraz, na czym rzecz polega.
Także te loga bym potrzebował w takim lepszych formach.
Jest 10 numerków. Tutaj mam
Pierwsze trzy miejsca nie losują, nie?
pierwsze trzy miejsca nie losują.
Wymianę to tak, to nie, no.
Jakieś grafiki towaru, coś tam, jakieś rzeczy tam.
To ja kopertę oddałem, a oni mi je odstawili.
Tomek, aha, pierwszy numerek czapka, drugi numerek koszulka, trzeci numerek koszulka. Tylko trzy nagrody losujemy. Kto ma 1, 2, 3, ten bierze. Tomek, zapraszam cię pierwszego.
No nie patrz.
Czapka już nie, bo masz już ją, nie?
Trójka.
Koszulka.
Koszulka.
Nie masz tu za spanie.
Według listy, nie?
Następny. Tak, tak. Następny Sebastian Łysy.
Ty zaś czopka, nie? Ty lubisz czopki.
Koszulka masz, koszulka budej.
Dziesiątka, niestety. On już ma dwie czopki z poprzedniego maratonu.
Robercik.
Teraz masz szczęście synek do tego.
Ósemka, niestety.
Wysoko na zero. Dobrze, coraz mniej, jeszcze następny.
Jak pech to pech, no co?
Jarosław
Iwaszkiewicz.
Cybulski. Gdzie oni chłopcy są?
Dwójka. Koszulka. Proszę. Kolega. No też losuję, tak?
Mateusz.
Też. Jeszcze czapka została, także jeszcze masz szansę. Miał być do kompletu, bo teraz masz no. Siódemka, niestety.
Godzik Dariusz.
No idę tam trójkę teraz. Czwórka.
I tak jest.
Czwórka, to jest czwórka.
Wojciech.
Prorok czy co?
Szóstka.
Szóstka, dziewiątka.
Ale obróć to będzie szóstka.
Marcin.
I masz tu tam. Ale jak spierdolę się, a nie przyłaź tu.
Szóstka. No Janek musi być twoja, no.
Janek.
No i już nie zostało nic.
No nic, no i no ty.
No i no już biorę, kurwa mnie.
Jeszcze ja zostałem.
A. Jedynka, już nie. Brawo. No i co?
I teraz pierwsze miejsce podchodzi do mnie.
Pierwsze miejsce.
Kurwa, całemu sam zwiększa, wiesz? Ja ci wszystko zliczył, jaki numer lecą.
Chłopcy, będę podawał wam.
No to się no dobra, robili, ale...
Firma Efekta.
No. Efekta Jacek Ziętarski.
Jacek Ziętarski, firma Efekta.
Jeszcze to może inaczej macie od razu powiedzieć.
No i też coś chcielibyśmy zostawić na zarybienie.
Tak, my też chcemy to dla was zostawić, żebyście mieli no, na ten, podkarmić rybki.
Panowie, znów chłopaki zostawiają wszystko
To zostawiamy dla was.
Tutaj
na nęcenie ryb, tak?
Trzymajcie sobie tutaj, jak będziecie łowić, wszystko.
To będziemy nęcić. Brawo, dziękujemy chłopy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Taki gest.
Wszystko się przyda do nęcenia. Drugie miejsce.
Podkarmcie ryby, bo jak przyjadę w przyszłym roku, to chcę 18. Tak, no to
Drugie miejsce.
A czemu w przyszłym? Dopiero jest początek.
Nie muszą być zawody.
No ale ja już no.
Nie muszą być zawody, tak spokojnie.
A my jeszcze tu my to weźmiemy, ale my to...
No oczywiście.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeszcze tu jeszcze macie.
Jeszcze wam dam. Jeszcze wam dam, chłopcy.
Wy to tam wcześniej tu.
Krzyś, odsuń się.
Jeszcze wam dam.
Brawo.
Trzecie miejsce.
Dziękujemy, część też zostawimy tutaj.
No to co chcecie, to zostawcie.
Piotruś. Piotruś, bierz najgorsze, nie tego
Trzecie miejsce.
Ty bierz ten stolik na końcu.
Kawa
Tak. Trzeba potestować nowe nasze nowe produkty.
Tylko dużo wody nie, że mało wody.
Halo.
Dobra. Brawo.
Bo dużo tłuszczu.
No.
Mało wody.
Teraz
Moniek. Mało, mało wody.
No, malutko.
Teraz według tego numerku polecimy. Jedynka poszła. Trójka. Robercik.
Seba.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dziękuję. Czekaj, a jeszcze chyba to. Dobra. To była trójka.
Dziękujemy.
Czwórka, nie. Piątka. Piątka.
To idź kurde, to sobie dobrą.
Weź to tam za mnie,
Testować produkty firmy Efekta. Pamiętajcie i jak efekty będą, to
Marcin, weź to tam. Niech to tam położy.
Szóstka.
Co jest?
No Tomek. Tak.
Cały czas śpisz, kurwa, ty.
Masz tego moje nagrody.
Mietek, jak wiadomo, nigdy nie bierze, nie? Prezes nigdy nagród nie bierze, także zawsze daje temu, co z nim startuje. Tak jest zawsze, od zawsze i tak.
Jeszcze 7. Chodźcie, chodźcie. 7.
To musi dwa razy losować, kurwa.
8. No. To jeszcze mi zostało. Dobra.
Na klub.
Kto dziesiątkę wylosował? Kto dziesiątkę wylosował? No chodź. Kto dziewiątkę wylosował? Ósemkę. Siódemkę.
Ja. Jak to idzie?
Szóstkę.
Co, no jest pandemia, to trzeba odległość zachować.
Piątka. Piątka.
O ty ślimok.
Na takie wielkie nie chytro, to zajmie.
Piątkę, czwórkę. Dobra.
Trójka.
No.
2, 3, 2, 1.
No to chłopcom masz. Masz. Masz.
Wziął to na klatę.
Wcześniej było powiedzieć.
Ty, normalnie by Lewandowski wybrał.
Ja.
I do wody prosto.
Dziękuję, dziękuję.
Też dziękujemy. Dziękujemy jeszcze raz i...
Dziękujemy.
Zdjęcie, może wszyscy tak, nie?
No chodźcie teraz wspólnie jeszcze ustawić.
Chodźcie wszyscy.
No chodźcie tam.